Hej, ósmoklasisto, mówię do ciebie, tak właśnie do ciebie. Zastanawiasz się nad wyborem szkoły? Nie wiesz, gdzie iść? Człowieku, jesteś uratowany! Jestem tu od zawsze. Najstarsi górale nie pamiętają Świdwina bez technikum. Twój dziadek do mnie chodził, twój ojciec do mnie chodził. Ba, w roku szkolnym 1990-91 przyszły pierwsze dziewczyny. Więc może szanowną mamusię też znam. Człowieku, kogo ja nie znam, czego nie widziałem, 72 lata bujam się po tym świecie, przeszedłem wiele zmian, ci powiem, wiatr historii mnie nie oszczędzał. Ale do rzeczy, jestem po totalnym liftingu, mam wszystko, czego potrzebujesz. 4 rodzaje technikum: rolnik, żywienie, informatyk, ekonom. 2 rodzaje branżówki, zawodówki. Nowoczesne zaplecze sportowe, hala, orlik, boisko z murawą, jak ta lala. Warsztaty szkolne, nowoczesny sprzęt rolniczy, internat, ekstra praktyki i projekty, na których zarobisz niezłą kasę. No i stypendia, ja się nie pierdzielę. Robisz coś, uczysz się, sportujesz, pomagasz ludziom? Doceniam to, przyjdź. Jestem dość doświadczony, żeby ci pomóc. I na tyle nowoczesne, żebyś się nie nudził. Dawaj do mnie, twoje technikum na górce. Pozdro!